Cześć, to jest WoT Flesz. Zapraszam Was na najważniejsze newsy z World of Tanks. Zaczynamy. Po pierwsze, chciałem wszystkim podziękować za udział w zbiórce na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wasze zaangażowanie przeszło moje najśmielsze oczekiwania, ponieważ udało Wam się zebrać aż pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Wszystkie pieniądze były zbierane do eskarbonki na stronie fundacji, więc trafiły bezpośrednio do WOŚP-u. Wynik jest o tyle niesamowity, że jest to kwota większa niż łączny wynik ze zbiórek z dwóch ostatnich lat. Bardzo dziękuję za udział i życzę Wam wszystkim bardzo dużo zdrowia. Kampania na mapie C W rozpoczyna się już w poniedziałek, a kilka dni temu opublikowano jej pełne zasady. Tym razem w warsztacie będziecie mogli stworzyć jeden z trzech pojazdów premium T dwadzieścia sześć E pięć, M cztery Revaloris oraz A T piętnaście, a dodatkowo to przez warsztat będzie trzeba wytworzyć specjalną przepustkę do licytacji czołgów nagród dziesiątego poziomu. Przypomnę jedynie, że tym razem zdecydowanie zmieniono proporcje w liczbie nagród za miejsce w Alei Sław i tych z licytacji. Zdecydowanie więcej czołgów zostało właśnie przeznaczonych na licytację. Pełny regulamin znajdziecie na oficjalnej stronie WOTA. Wczoraj wystartował test aktualizacji jeden szesnaście. Przyniesie ona głównie zmiany na mapach Linia Zygfryda, Erlenberg oraz Miasto Duchów, a dodatkowo na Stepie i Redshire dodano tryb szturmu. Oprócz tego w ramach patcha jeden szesnaście będzie testowany trzeci sezon bitew rankingowych, co może sugerować, że rankingówki wrócą już niedługo. Psychika zresetowana po ostatnich? Pomału odkrywane są karty związane z tegorocznym Battle Passem. W siódmym sezonie będzie można zrobić specjalne progresywne style dla Leoparda jeden, T sto dziesięć E cztery i Kranvagna, a dziewiątotierowy Koncept jeden B otrzyma śliczny styl trzy D za złoto. Póki co nie znamy jeszcze daty rozpoczęcia nowej przepustki. Do supertestu trafiła nowa mapa Kassel, czyli zamek. Przeznaczona jest ona do bitew standardowych i ma bok o długości tysiąca stu metrów. Mapa jest oczywiście w miarę symetryczna, co powinno zapewnić odpowiedni balans dla obu drużyn. Pewnie wszystkie prezentowane ostatnio plansze zobaczymy niedługo w trybie bitew zwiadowczych. Wydaje się, że usługa pakietów bytowych Twitch, która była od dwóch miesięcy zawieszona, chyba już nie powróci. W jej miejsce dostaliśmy specjalny sklep w grze, w którym możemy kupić rezerwy, osobiste dni konta premium i pojazdy premium za specjalne żetony, które odbierzemy z dropów w trakcie oglądania streamów na Twitchu. Kilka dni temu zrobiłem o tym osobny film, więc jeśli jeszcze nie wiecie, o co chodzi, to w nim dowiecie się wszystkiego. Przypomnę tylko, że dropy resetują się co tydzień, więc jeśli nie odebraliście jeszcze swoich w tym tygodniu, to możecie wpaść na moje strumyki dzisiaj i jutro. Będę dobijał maraton na koncie free to play, więc na pewno zdążycie odebrać wszystkie dropy. Link do streamu i filmów o dropach zostawiam w opisie flesza, a teraz klip tygodnia.
And I didn't know about it, so I'm gonna
What? No way, you can't.
Why?
Dude, are you...
um
Guys,
Kurwa, co?
okay.
you, you're kidding, right?
Aha.
I don't I didn't know about that. I literally didn't know about this.